Witam Państwa ponownie. Pewien znany uczony powiedział: to, co świat zrobił dla dzieci, one zrobią dla świata. W życiu bohaterki naszej dzisiejszej historii oznaczało to dwie możliwości. Bo z jednej strony została porzucona i zapomniana przez własną rodzinę, ale z drugiej ktoś ogarnął ją swoją miłością i mogła doświadczyć jej mocy zdolnej uzdrowić i odnowić duszę. W rezultacie dokonała właściwego wyboru, kiedy jej serce, umysł i życie zostały wyzwolone.
Uważaj, uważaj, żeby cię nie zobaczył. Znowu się upił.
A gdzie on teraz jest?
Właśnie wszedł do domu. Szuka mamy.
Biedna mama.
Ja tego nie powiedziałam! Powiedziałam tylko, że jesteś pijakiem, bo to prawda!
Niech cię tylko dopadnę, ty suko, ty! Ja ci pokażę pijaka!
Mamo! Trzeba coś zrobić, bo on ją zabije!
Zabiję cię, Lily May! Jak nie przestaniesz mi odszczekiwać!
Przestań, proszę!
Pomoc, ratunku! Niech nam ktoś pomoże!
Mamo, co on ci zrobił? Oczy masz całkiem zapuchnięte.
Prawie was nie widzę.
Jak jeszcze raz będzie cię bił, tak mu przywalę!
A co by to dało, Joseph? Zabiłby cię, gdybyś tylko spróbował.
Zobaczysz, kiedyś go załatwię, jak jeszcze trochę urosnę.
To wszystko przez ten jasny piorun. Napije się, a potem wariuje.
To po co piję? Nienawidzę go.
Ja też mam już tego dość. Więcej niż dość.
Co teraz zrobisz, mamo?
Chyba pójdę na policję.
Bohaterka naszej historii przyszła na świat w rodzinie udręczonej z powodu alkoholu. Jasny piorun był to rodzaj bimbru, jaki pędzono na pagórkowatych terenach północnej Karoliny, gdzie wraz z najbliższymi usiłowała przetrwać w trudnych latach 40. A jednak pośród tego chaosu i biedy, pośród codziennej walki o przetrwanie, ktoś czuwał nad nią i jej rodzeństwem. Za chwilę dowiemy się, jak odkryła jego osobę i prawdę, która przyniosła jej wolność. Niezwykła historia Lucille Vanderhoeven już teraz w Wyzwolonym.
Z dzieciństwa mam przerażające wspomnienia. Pijany ojciec goniący za mamą z nożem rzeźniczym w ręku, dopóki kuzyn go nie powstrzymał. Pijany ojciec czatujący na mnie, tak że musiałam ukrywać się w piwnicy, dopóki sobie nie poszedł. Następnego dnia potrafił zachowywać się tak, jakby się nic nie stało. Aż któregoś dnia pobił mamę tak strasznie, że zdecydowała się pójść na policję i ojca aresztowano. Następny rok był dla nas bardzo trudny. Mama musiała harować od świtu do nocy.
Rej, weź Lucili, nazbierajcie jeżyn na kolację. Józef, skończyłeś już okopywać arbuzy?
Tak, mamo? Tak, są już prawie dojrzałe.
Pomóż mi przy tym koniu. Co robią maluchy?
Bawią się przed domem, mamo.
Cicho, Rusty! Czemu on tak szczeka?
Ktoś tu idzie, mamo. Jakiś facet. To tata!
Panie, zmiłuj się.
Tato! Tato!
O, to byłeś bardzo dzielny syn. Cześć.
Cześć. Kiedy wyszedłeś?
No, dzisiaj rano. Co u was?
Próbujemy coś zebrać. Przyda nam się dodatkowa pomoc.
Jasne, jasne. No ale najpierw muszę się napić. Gdzie jest mój dzbanek?
Nic się nie zmieniło. Po powrocie z więzienia tata dalej pędził i pił ten swój bimber, bił mamę i moich dwóch starszych braci. W końcu ktoś doniósł o jego nielegalnej produkcji i pewnego dnia nad naszą farmą pojawił się helikopter, który namierzył bimbrownię ukrytą w lesie. Dalej wszystko potoczyło się błyskawicznie.
Izaak Bass, jesteś aresztowany. Załóż mu kajdanki.
No co jest? Czemu nie dacie człowiekowi żyć?
Damy ci pożyć, stary. Za kratkami. <laughs> Pośpiesz się z tymi beczkami.
Nie, nie, nie niszczcie wszystkich beczek. Ja muszę chociaż jedną mieć do podlewania pola.
W porządku. Zostaw im jedną beczkę, tylko wylej cały alkohol.
Nie pamiętam, jak długo tym razem tata siedział w więzieniu, ale dla mamy był to straszny czas. Musiała sama prowadzić farmę i wychowywać 5 dzieci.
Ja już nie mam siły, co?
Pomogę ci orać, mamo.
Ty musisz chodzić do szkoły, a poza tym to i tak wszystko bez sensu, harujemy od rana do nocy. Nie starcza nam nawet na jedzenie.
Co chcesz zrobić, mamo?
Pomóż mi spakować dzieci. Zawiozę was do mojej siostry, zostaniecie tam, aż znajdę jakąś pracę. A potem po was przyjadę.
Ale zanim mama znalazła pracę, tata wyszedł z więzienia i zabrał nas od ciotki na nową farmę. Muszę powiedzieć, że na początku dobrze się nami opiekował. Mama nie miała pojęcia, gdzie jesteśmy. Pół roku później tata znowu zaczął pić i przepadał na całe tygodnie, zostawiając nas samych. Aż w końcu nie wrócił wcale.
Uczesz się, Ray. Wyglądasz, jakbyś miał na głowie kopę siana. Lucille! Umyłaś ręce i twarz?
Ta woda jest zimna!
Trudno, nie możesz iść brudna do szkoły.
A ty z nami nie idziesz, Joseph?
Nie, ktoś musi zostać z maluchami.
Tak bym chciała, żeby mama wróciła.
Ja też, ale boję się, że ona nawet nie wie, gdzie jesteśmy.
Jestem głodna, Joe.
<laughs> Zrobię ciasteczka. Ray, zobacz, czy kury nie zniosły jakichś jajek. Nie mam nic dla ciebie, Rusty. No będziesz musiał sobie coś upolować, stary. <laughs> Może jakąś wiewiórkę.
Co my zrobimy, jak przyjdzie zima, Joseph?
A, chyba musimy zacząć zbierać drzewo na opał. Może tata wróci.
Ale tata nie wrócił i coraz częściej zdarzało się, że nie mieliśmy nic do jedzenia. Często siadaliśmy wszyscy razem, przytuleni do siebie i płakaliśmy. Joseph miał dopiero 13 lat, ale jak tylko mógł, podejmował się różnych prac u innych farmerów, żeby kupić na zimę trochę nafty, mąki i suchej fasoli. Listopad 1947 roku był bardzo, bardzo zimny, a my nie mieliśmy butów.
Zaczyna nam brakować drzewa. Chodźcie, musimy iść do lasu i nazbierać.
W tym śniegu?
A jest inne wyjście? Chcesz tu zamarznąć? No masz, owiń sobie stopy tymi workami po nawozie.
To wygląda głupio.
Ale przynajmniej stopy ci nie zmarzną. Obwiąż mocno, tak żeby śnieg nie dostał się do środka. Ray, gotowy? Tak, tak, Rusty. No, ty też idziesz, idziesz, idziesz z nami. Szybko, żeby zimno nie weszło do środka. Rusty, Rusty, upoluj nam królika.
Patrz, jak pędzi! Nasz piesek przynajmniej 2 razy w tygodniu przynosił nam królika, tak że mieliśmy trochę mięsa. Joseph zrobił też pułapkę na ptaki. Do kija podpierającego drzwi do klatki przywiązywał sznurek, przed nią i w środku rozsypywał trochę okruchów, a potem ze sznurkiem w ręku stał z nami przy oknie, czekając cierpliwie, aż przylecą ptaki. Przyrządzaliśmy je na różne sposoby. Ale kiedy przyszły święta Bożego Narodzenia, nie mieliśmy nic do jedzenia. Zostało nam tylko trochę mąki.
Nie martwcie się. Coś wymyślimy.
Chcę, żeby mama wróciła.
Kiedyś wróci. Na pewno, zobaczysz.
Może to mama?
Aha.
Cześć, Joseph. Możemy wejść na chwilę? Przynieśliśmy wam parę rzeczy.
Wow! Panie Brown! Co to wszystko jest?
O, tu mamy trochę mięsa, szynka, kurczaki, pieczona wieprzowina i kiełbaski.
Aha! A pięknie.
O. No, mam nadzieję, że będzie wam smakowało.
A pewnie, że tak!
O, samochodzik!
O. To dla najmłodszego, a to dla ciebie. I dla twojej siostry.
Lalka! Ja nigdy w życiu nie miałam lalki!
Niesamowite! Skąd się to wszystko wzięło?
A, nie mogłem spać, jak sobie pomyślałem, że jesteście tu całkiem sami i bez jedzenia.
No, mamy już tylko mąkę.
Moglibyśmy zadzwonić do opieki, żeby się wami zajęli, ale pewnie pooddawaliby was do różnych domów dziecka i nie bylibyście razem. No, a to nie byłoby dobre. No przecież widziałem, jak ciężko pracowałeś, Joseph, żeby utrzymać całą tę waszą rodzinę.
Panie Brown, bardzo panu dziękuję za wszystko.
Ponad 2 lata później ze łzami w oczach wrócił do nas nasz ojciec. Ucieszyliśmy się, chociaż mieliśmy do niego wielki żal. Jeszcze tego samego dnia usadził nas wokół stołu, żeby porozmawiać.
No, strasznie mi przykro, że zostawiłem was na tak długo. No tak wyszło, zawaliłem. Stało się i już nic na to nie poradzę. Naprawdę was przepraszam.
A teraz zostaniesz już z nami?
Chciałbym, ale muszę pojechać za jakąś pracą. I dopóki nie wrócę, muszę z wami coś zrobić. Nie możecie być dłużej sami.
Co?
To znaczy?
Będziecie musieli pójść do jakichś ludzi.
Nie.
Nie.
No spokój! Postaram się was nie rozdzielać, tak żebyście mogli być razem.
Nie, to...
Zamknąć mi się, ale już! Nie mam innego wyboru.
Dwaj moi starsi bracia poszli do jednego domu, młodsza siostra i brat do drugiego, a ja miałam wtedy 8 lat. Trafiłam do pary 70-letnich staruszków. Dom był stary i miał pełno dziur, przez które świszczał wiatr. W oknach nie było firanek, ale byli dla mnie dobrzy. Zabierali mnie też do kościoła i na spotkania ewangelizacyjne. I tak minęło 5 lat.
Lucille! Lucille!
Joseph? Co ty tu robisz?
Przyjechałem, żeby ci powiedzieć, że znalazłem mamę.
Gdzie?
W Peterson, w New Jersey. Za parę dni jadę do niej, a potem wrócę po ciebie.
O, naprawdę?
Słowo! A w ogóle to jak się masz?
No, musiałam rzucić szkołę, żeby pracować w polu przy zbiorze tytoniu i bawełny. To ciężka praca, Joseph. Nie ma szans, żeby chodzić do szkoły.
Jeszcze trochę, Lucille. Wrócę po ciebie.
Czekałam cierpliwie ponad rok i rzeczywiście któregoś dnia Joseph wrócił ze swoją żoną. Zabrał mnie do matki, która ponownie wyszła za mąż. Szybko się zorientowałam, że mama, która była właścicielką baru, wpadła w alkoholizm. Co wieczór patrzyłam, jak upija się razem z ojczymem, a potem rozgrywały się sceny tak dobrze mi znane z dzieciństwa, awantury i przemoc. Musiałam stamtąd uciekać. W 1958 roku zmarł mój ojciec. Wraz z całym rodzeństwem byłam na jego pogrzebie. Nawet dziś robi mi się smutno, kiedy sobie uświadamiam, jak bardzo go kochałam, mimo że był pijakiem i wyrządził nam tyle krzywd. Jako 17-latka wyszłam za mąż za człowieka o 10 lat starszego ode mnie. Nie kochałam go, ale było mi wszystko jedno, byle tylko uciec od pijackich awantur w domu. Nasze małżeństwo przetrwało 9 lat. Po rozwodzie zostaliśmy przyjaciółmi, a potem poznałam Jima.
Masz dzieci, Lucilla?
7-letnią córkę.
No, ja mam czworo. Sąd przyznał je mojej ex, ale tak naprawdę to jest tylko z nią trójka, bo najstarszy siedzi w poprawczaku. Ten chłopak ciągle wpada w kłopoty.
O, a ile ma lat?
14. Kradnie samochody, pieniądze, wszystko, co wpadnie mu w ręce. Wiesz, właściwie to postawiłem już na nim krzyżyk.
Ale nie wolno ci tego robić, Jim. Jemu też nie jest łatwo. Trudny wiek, rozbity dom. Znam to z doświadczenia.
<laughs> Mam ochotę na jeszcze jedno. Chcesz też, Lucille?
Nie, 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 dzięki. I ty też nie powinieneś. Alkohol niczego nie rozwiązuje. Jim był alkoholikiem i używał wulgarnego języka, ale kochał mnie i jakiś czas później zamieszkaliśmy razem. Pewnego dnia odebrałam telefon, który, jak się okazało, zupełnie zmienił nasze życie i nadał mu nowy kierunek.
Kochanie, dzwonił dzisiaj jakiś urzędnik w sprawie Jimmy'ego.
No? Czy znowu coś narobił?
Jego matka nie daje sobie z nim rady, więc chciał zapytać, czy ja bym się nim nie zajęła.
No i co mu powiedziałaś?
No, że tak, oczywiście.
Mam nadzieję, że wiesz, w co się pakujesz.
Ale przecież on jest twoim synem, Jim. Nie możemy się od niego odwrócić.
Nie, no nie wiem, nie wiem. Czasami mi się wydaje, że na tego chłopaka nie ma mocnych.
Spędziłam 5 lat w domu obcych ludzi, Jim. Byli dla mnie dobrzy, ale mieli jeden feler. Nie byli moimi rodzicami. Ty nie masz pojęcia, ile to znaczy. Musimy spróbować mu pomóc.
Całkiem niezłe, Lucille. O niebo lepsze niż to, co serwują w poprawczaku.
To po prostu zrób tak, żebyś nie musiał tam wracać.
<laughs> Jasne. Fajnie by było mieszkać z wami.
No to jaki problem? Nie rób głupstw, nie pakuj się w kłopoty, to nikt ci nie każe iść do poprawczaka.
Tato, a moglibyśmy pójść jutro do kościoła?
No. Do kościoła?
No, tak. W poprawczaku w każdą niedzielę przychodził do nas pastor. Był całkiem fajny. Chciałem go odwiedzić i być na nabożeństwie.
To na pewno ci nie zaszkodzi, a może nawet pomoże. Pewnie, że cię tam zabiorę.
Poszliśmy wszyscy. Jimmy'emu nie udało się porozmawiać z pastorem, ale zostawił dla niego karteczkę z prośbą, żeby odwiedził nas w domu. I pastor rzeczywiście przyjechał we wtorek po południu.
Wiesz, o czym jest Ewangelia, Jim?
No, moja mama ciągle powtarza, że muszę być zbawiony. Uważa, że to by mnie zmieniło, ale ja naprawdę niewiele z tego rozumiem.
Dobrze. W takim razie zapytam tak. Czy zdarzyło ci się zrobić kiedyś coś, o czym w głębi serca wiedziałeś, że jest złe?
Cały czas tak robię.
Więc zgodzisz się z Bogiem, że jesteś grzesznikiem.
No jasne.
Pokażę ci, co Bóg mówi na ten temat w Biblii. List do Rzymian. Jak napisano, nie ma ani jednego sprawiedliwego. I dalej, gdyż wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej.
Czyli, że nie ma dobrych ludzi?
Według Boga nie.
Widzisz, grzech to coś więcej niż to, co robisz. To stan, w jakim przychodzimy na świat. Dusza, która grzeszy, umrze. Tak więc kara śmierci czeka nas wszystkich, mimo że na początku Bóg stworzył nas do życia wiecznego. Ale utraciliśmy je za sprawą Adama. Każdy, kto rodził się po nim, przychodził na świat z grzeszną naturą.
No to mamy problem, pastorze.
<laughs> Poczekaj, poczekaj. Biblia jest świadectwem Bożego planu zbawienia, Jego wielkiej miłości do nas, Jego wielkiego pragnienia, aby przyprowadzić nas z powrotem do siebie, abyśmy żyli życiem świętym. Ale ponieważ wszyscy zasługujemy na karę śmierci, a On jest Bogiem sprawiedliwym, ktoś musiał ponieść tę karę za nas.
Jezus.
Właśnie. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Wszystkie grzechy, jakie kiedykolwiek popełniłeś myślą, mową albo uczynkiem, Jezus poniósł na krzyż i Bóg ci je przebacza. Pod warunkiem, że uwierzysz w Jezusa i przyjmiesz Go. Jeśli to zrobisz, otrzymasz życie wieczne.
Pastorze, to jest zbyt dobra okazja, żeby ją zmarnować.
To nie do wiary, ale chwilę później mój mąż modlił się z pastorem o zbawienie. I od tego dnia zaczął zmieniać się tak, że ja też zapragnęłam być zbawiona. W następną niedzielę podczas nabożeństwa w pewnej chwili poczułam, jakby sam Jezus mówił do mnie: chodź, moje dziecko. Ze łzami spływającymi po policzkach podeszłam do ołtarza. Wyznałam, że jestem grzesznikiem i poprosiłam Jezusa, aby mnie zbawił. I chwała Bogu, On to zrobił.
Lucille, ależ jesteś promienna.
No, bo tak się czuję. To cudowne.
Witaj w Bożej rodzinie.
To jest niesamowite. Nigdy w życiu tak się nie czułam, jakbym unosiła się w powietrzu.
To Boży pokój, który przychodzi do nas wraz z przebaczeniem grzechów. Nowe narodzenie, które zapewnia zbawienie. Bóg dał ci Ducha Świętego, żeby cię prowadził.
Tak bym chciała, żeby to uczucie trwało zawsze.
Codziennie czytaj Biblię, Lucille, i spędzaj czas z Bogiem na modlitwie. Nauczysz się, jak odpierać pokusy szatana. On będzie cię atakował. Będzie próbował zniszczyć twoją wiarę.
Dlaczego Bóg mu na to pozwala?
Żebyś mogła dojrzewać w wierze i stawać się coraz bardziej podobna do Jezusa.
Pastorze, Jim i ja chcielibyśmy wziąć ślub. Nie możemy dalej żyć w grzechu.
Pobraliśmy się i wzrastaliśmy w Bogu. Zostaliśmy prawnymi opiekunami Jimmy'ego i mieliśmy nasze własne dzieci. W tym czasie pracowałam w szpitalu jako pomoc pielęgniarska. Zajmowałam się chorymi na cukrzycę. Z pracy biegłam do domu, żeby czytać Biblię.
Ty mnie w ogóle nie słuchasz, prawda?
Co? O, przepraszam, Jim, zaczytałam się na amen.
Potrafi wciągnąć, prawda? Ja to nigdy nie myślałem, że czytanie Biblii może sprawiać taką przyjemność.
Posłuchaj, Jim, wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przeświadczeniem o rzeczach, których nie widzimy. Czy to nie wspaniałe?
Owszem.
Wiesz, Jim, kiedy czytam te wersy, czuję, jakby Bóg mnie do czegoś przygotowywał.
Do czego?
A nie wiem, ale muszę mu ufać. O, mama! Jak to miło!
Coś mi mówiło, żebym cię odwiedziła, Lucille.
To Bóg cię tu sprowadził, mamo.
Może.
Modliłam się za ciebie. Czasem Pan budzi mnie w nocy 3-4 razy i przypomina, że powinnam się za ciebie modlić. Potrzebujesz zbawienia, mamo. Jezus cię kocha i chce odmienić twoje życie.
Zmiany w tobie są niewątpliwie widoczne, nie mam dwóch zdań.
To dzięki Bożej miłości. Kiedy On przychodzi do twojego serca, czyni je zupełnie nowym. No chodź, powiem ci, jak możesz się na nowo narodzić. Tego wieczoru moja mama przyjęła Chrystusa jako swojego Zbawiciela. Kilka miesięcy później nasza 7-miesięczna córeczka zapadła w śpiączkę cukrzycową. Kiedy lekarz powiedział, że do rana umrze, moja wiara została wystawiona na poważną próbę. Byłam bardzo zła na Boga, kiedy tak czuwałam przy jej łóżeczku.
Co z nią?
Bez zmian.
Dzwoniłem do kilku kościołów z prośbą o modlitwę.
A kiedy tak tu siedziałam, przypomniał mi się pewien wers. Dosyć masz na łasce mojej. Nie mogłam sobie przypomnieć, skąd on jest, czy w ogóle pochodzi z Biblii, więc zadzwoniłam do twojej mamy.
I co?
No, powiedziała mi, gdzie go znaleźć. Jego druga część brzmi: albowiem siła moja okazuje się w słabości. Bóg da nam siły, abyśmy mogli przejść przez wszystko, cokolwiek się zdarzy.
Nasza córeczka wybudziła się ze śpiączki, a my chwaliliśmy Boga za Jego łaskę. W ciągu następnych lat kilka razy traciła przytomność i lekarze straszyli nas, że nie dożyje 12 roku życia. Bogu dzięki ma w tej chwili 33 lata i dwójkę dzieci. Jim i ja zostaliśmy zbawieni w październiku 1965 roku i nauczyliśmy się ufać Panu, przechodząc przez liczne próby. W roku 1999, w wieku 69 lat, Jim zaangażował się w akcję dożywiania głodnych.
Proszę, proszę, bracie, to dla ciebie.
Nie.
Od samego Pana Boga. Bóg poprzez naszą misję karmi prawie 280 rodzin.
Bardzo wam dziękuję. Już naprawdę nie miałem pojęcia, czym nakarmię moją rodzinę.
No, wiemy coś na ten temat, prawda, Lucille?
Tak, ale Bóg jest wierny.
Czasami mam wątpliwości.
O, nigdy nie przestawaj ufać Bogu. Możemy podać ci wiele przykładów Jego wierności.
Na przykład nasza córka została zgwałcona i chciała usunąć ciążę, a ja dzień i noc modliłam się za to nienarodzone maleństwo. 3 razy próbowała przerwać ciążę i 3 razy się nie udało. A kiedy w 7. miesiącu jeszcze raz poszła do lekarza, powiedziałam mu, że będę się modliła, żeby został usunięty z zawodu. Tydzień później, jeszcze zanim zabrał się za moją córkę, został aresztowany za nielegalną aborcję na 13-letniej dziewczynie, która zmarła.
A co z pani córką?
Ma ślicznego synka i oboje kochają Pana. Jak dorośnie, chce zostać lekarzem.
To bardzo mocne świadectwo, proszę pani. No, pewnie mogłaby pani opowiedzieć wiele takich historii.
O, oczywiście. Chodzi o to, że przez co byś nie przechodził, Bóg obróci to ku dobremu, jeżeli mu zaufasz. Nikt nie odchodzi od Jima, nie usłyszawszy Ewangelii. I nikt nie odchodzi ode mnie bez modlitwy. Modlitwa ma potężną moc. Moja mama i rodzeństwo, wszyscy zostali zbawieni przez modlitwę i łaskę Bożą. Cokolwiek by się działo, nigdy nie przestawaj się modlić, ponieważ dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych.